Z Ewangelii według świętego Marka. Około czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Kiedy czytam ten tekst, to przypominam sobie taki obrazek, który znalazłem w internecie. Obrazek, który teraz właśnie widzicie i który pokazuje Jezusa z perspektywy człowieka, który tonie. Z perspektywy człowieka, który już jest pod powierzchnią wody, który patrzy w kierunku Jezusa ze świadomością, że zaraz straci życie. I widzi Jezusa kroczącego po wodzie i wyciągającego w naszym kierunku dłoń. Ja myślę, że każdy z nas jest tak trochę pod powierzchnią wody, że bardzo często każdy z nas czuje się, jakby był mm, poniżej tafli, poniżej lustra wody i czuje przerażenie. Jeżeli mnie, Panie, nie złapiesz, jeżeli mnie teraz nie uratujesz, jeżeli się nade mną nie pochylisz i nie wyciągniesz dłoni, to ja utonę, to ja się zagubię, to ja stracę życie. I ten obrazek bardzo pięknie pokazuje, że Jezus, który ma siłę pokonywania żywiołów, Jezus, którego stopy oparły się na tafli wody, ten Jezus, On jest skałą, On jest fundamentem. Nawet gdy my jesteśmy już blisko dna, to uchwycenie się Jezusa ratuje życie. Do zobaczenia jutro.